Witam. Zbieramy trawę. Chciałem wam pokazać fajny zestaw, jaki zrobiliśmy. Coś takiego. Wykorzystanie mocy ciągnika. Także luksus. Piękna sprawa. Wydaje się, że pomysł bardzo dobry. Jeszcze chyba jedyną rzecz, jaką trzeba zrobić, to może ją przesunąć na prawą stronę przyczepy, ale to chyba nie ma potrzeby. No i tutaj już jest troszkę więcej. Zebrane jest to, co tutaj poprzednio nie było zbierane, bo był taki plan, że to później wszystko zgrabimy osobno i będzie od razu siano. No ale doszliśmy do wniosku, że po co jeździć dwa razy, jak można zebrać to na kiszonkę i później tego nie grabić jeszcze raz, nie tracić czasu. Zaraz zobaczymy, jak będzie to zbierać z tego wałka już tutaj. To dzisiaj było koszone, pół godziny temu skończyłem.
To już jest taka trawa. Tutaj zielona, mokra. Lepsza niż tamto z tych piasków. Dobrze, czekamy. No i robota idzie. Zaraz zobaczę, czy trzeba będzie ją przestawiać bardziej na prawo. Bo jak będzie podbieracz słabo zbierał, to trzeba będzie ją przestawić, żeby to grabiło to, co zostawi podbieracz. Chyba że będzie dobrze zbierało, to będzie tak jak jest. Obroty ciągnika są 1100, bo wałek ma 1000 obrotów, a przyczepa 540. Więc trzeba jeździć na wolnych takich obrotach, żeby nie przeciążyć przyczepy. Tak, zostawia. Zostawia. Szkoda. Czyli trzeba będzie ją drugim razem przyczepić już z tej strony, z prawej. I wtedy będzie lepiej. Chyba że operator musi lepiej pojechać, żeby to zbierało. Zaraz tam zobaczę z przodu, co się dzieje, że to tego nie zbiera dokładnie. I wczoraj jak kosiliśmy, to dlatego wykoszony jest tutaj cały ten poprzeczniak. 8 tych pasków, żeby teraz można było swobodnie zawracać. No i dobrze. I teraz trzeba się doszukać tutaj błędu. Czyli traktorzysta musi dobrze jechać i nie trzeba nic zmieniać.
Czyli wszystko jest w porządku. Zestaw dosyć fajny. Jeszcze trzeba tylko ładną fotkę strzelić na koniec. Super. Coraz to nowsze pomysły. Trzeba się rozwijać. I nie trzeba kupować kolejnego ciągnika. Jak można zrobić to jednym? Pozdrawiam, na razie.